Cześć, siemanko, z tej strony Majonez, a w dzisiejszym odcinku razem z Fixem i Filipem zagramy w tryb jednostrzałowiec. Oczywiście zapraszam Was na mój serwer Discord i na mój drugi kanał, linki będą w opisie. I też zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału i zostawienia łapki w górę. No i co, bez przedłużenia zaczynajmy. Dobra, ja już mam pierwszą skrzynkę. To idę pomóc. Y, Obiecuję widzowie, że od następnego odcinka będzie O B S. Chociaż mam już niektóre odcinki zmontowane i nie wiem, czy nie wpadną odcinki jeszcze z tego programu do nagrywania. Bo mam, bo mam nagrane yy, i będę, i będę musiał je wstawić, ale one jeszcze nie są z O B S-a, więc yy, na pewno odcinek z eventu będzie z O B S-a i będzie słychać innych, więc dosyć fajnie. Ja w ogóle lubię ten tryb. No, a no właśnie, tak to brzmi, jakbym gadał do siebie. Ale tutaj ikonki widać tam w tym. Kurde. U góry widać takie ikonki i to jest potwier-... No, coś takiego. I są pokazane ikonki, że serio tam rozmawiamy. Tylko niestety mój program jest taki... Taki, no nie powiem. I ten. I teraz taki odcinek. Czy majonez jest człowiekiem, czy jest puszką, która gra w Fortnite ciągle? A, banan. No tak, bym... Czy majonez to y, człowiek, czy to banan, który gra ciągle w Fortnite? Q and A. Drugi odcinek Q and A będzie dosłownie taki sam. A no właśnie, dopiero, dopiero nagram ten odcinek z Q and A z ekipą, jak będziemy... No nie, bo O B S. Y, tak, y, jutro ten, jutro, na jutro, na, y, jutro jest ogółem widzowie niedziela, więc w niedzielę zainstaluję O B S-a, wy pewnie to oglądacie w poniedziałek. Nie wiem, widzowie właśnie piszcie pod tym odcinkiem, y, ten, pytania do Q and A, y, z ekipą, że wiecie, że będzie ekipa odpowiadać na pytania. I taki myk, ja nie będę w tym odcinku odpowiadać.
Tylko wy. W ogóle sorry za lagi. Dobra, idę. W ogóle sorry za lagi dzisiaj, ale mam jakiś obciążony internet ostatnio przez te lekcje. Ale nadal mnie bawi to... Idę już pomóc, ale pewnie przegram. Znaczy, bo mam lagi i mnie zawiesza na jakiś czas w powietrzu. O dobra, pokczam. Tak, ale poczekajcie. Jestem łomem i nie wiem, gdzie karta. Dobra. Pokczam. Tak. Tak. Dobra, dwieście czterdzieści. I obiecuję, widzowie, że od cza-, że pierwszym odcinkiem z O B S-a, niestety pierwszym, bo mam już nagrane i chciałbym je wrzucić, a nie usuwać. Pierwszym odcinkiem z O B S-a będzie odcinek z eventu. No a potem to, wiecie, odcinek z... W ogóle nagram też odcinek z ten, z reakcji na nowy sezon, znaczy wiecie, o co mi chodzi, z pokazania nowego sezonu. Battle Passa i tak dalej. Więc tutaj akurat będę to sam nagrywał, bo ja to chciałbym tak po elekcjach rano nagrać. Więc... A nowy sezon przypada na środę, więc niektórzy z ekipy nie będą mogli niestety grać. Niestety. Ale ja mogę, więc ja mogę akurat grać. Ja mogę, widzowie, akurat grać codziennie, więc... Ale nagrywać, ale nagrywać już nie bardzo. W ogóle... Ej, w ogóle mi się, w ogóle mi się nudzi teraz tak strasznie, żadnych typów nie ma. W ogóle ta końcówka sezonu... Nudzi mi się w ogóle tak teraz w Fortnite, bo ta końcówka sezonu taka... Znaczy, przed, przed tym odliczaniem do eventu było, ta, było tak dosyć nudno. Bo nic się prawie nie działo. No, zawsze w sumie tak jest. Kurde, spadłem na sam dół. Szkoda, że tutaj jest tylko taka ograniczona liczba maców.
Dobra, idę na pomoc. A. Nie no nie, my jesteśmy najlepsi ze snajperek. To trzeba... To trzeba przyznać, że jesteśmy najlepsi. Nie no, może najlepsi na świecie nie jesteśmy, ale... <laughs> Ale dobrzy jesteśmy ze snajperek. Tutaj będzie ta prawie... No tutaj będzie następna strefa. A, dobra, idę. Idę. Nie no, nie jesteś nubem. Chyba ja. Nie no nie, dzisiaj, dzisiaj ten... Dzisiaj mi nawet idzie. Czasami mi w ogóle nie wychodzi granie w Fortnite. Ej, ale wy tak nie stójcie. Znaczy ten, on nie słyszy, ale... Ja go w lobby widziałem. Nie wiem, na mnie to jakiegoś wrażenia nie robi, że to Joker. Bo wiesz, to kodzik ten. Dobra! Prawie, prawie, prawie w niego nie celowałem. osiemdziesiąt jeden, on nie żyje. Ale że ja go trafić nie mogę? Dobra, ja lubię ten tryb. Ale by mnie zesnajpił chłop. Prawie, prawie bym go zesnajpił. Aha, a tutaj mam darmowego fraga. Dobra, darmowy frag se stał. A chyba A F K jakiś. Dobra, robimy winka. Proste.
Kurde, on z grapplerem ucieka, trochę ciężko z nim. Ma high grounda teraz, więc słabo. Szkoda, że nie mam grapplera, bo by się akurat w tym momencie gry przydał. Możemy. Le- zdążymy na tyrolki wejść. Ja nie chcę se dednąć pod koniec, co nie, bo nie ma gdzie zrespić. Gdzie następna strefa? No ja wam nawet mogę po... O dobra, nawet nie powiem, bo już ta strefa jest. Ale następna, następna. Nie wiem, czy nie podjeżdżać. Chyba podjadę. A nawet na pewno. Kurde, aj, ale to się mogło udać. O, dobra, nie żyję. Dobra, S. S dzisiaj ich robimy. Najpierw dwieście czterdzieści, potem, potem no scope'a Jokerowi prawie i teraz jeszcze chłopa. Dobra. Nie wiem co. O. Dobra. No to dziękuję wam za obejrzenie, widzowie. I jak zawsze zachęcam was do zasubskrybowania tego kanału i zostawienia łapki w górę. No i co? Dziękuję jeszcze raz. No i pa. Do zobaczenia w następnym odcinku.